Olga, ty pochodzisz z Wrocławia, jesteś bardzo mocno też związana z tym miastem. Jak wiemy, teraz wiele miejsc przeżywa ogromnie ciężką sytuację. Chciałam zapytać, jak zareagowałaś, gdy dowiedziałaś się, że Wrocław tak naprawdę jest zalewany i jest tam sytuacja kryzysowa.
Taka jak w 97 roku. Przyznaję, znaczy wiem, że sytuacja tam jest bardzo trudna i bardzo kryzysowa, ale muszę też przyznać, że przez to, że przygotowania do dzisiejszego odcinka no jakby kompletnie zdeterminowały moją głowę i nie miałam czasu nawet włączyć telewizora i gdzieś takie w radiu, gdzieś jakieś strzępki informacji docierają do mnie. Na pewno wszystkiego się dowiem, jak wrócę do domu, włączę radio, telewizję, będę wiedziała, co się tam dzieje. Wiem, że sytuacja nie jest najlepsza, ale też wiem, że wszelkie służby, wojsko już od kilku dni się przygotowywało do tej nawałnicy, więc wierzę, że tych strat również w ludziach będzie jak najmniej i da się szybko opanować sytuację.
Ty masz tam cały czas na przykład rodzinę bądź znajomych?
Nie, niestety, znaczy nie mam rodziny, bo moi rodzice już nie żyją. Mój brat mieszka w Poznaniu, a tam raczej jest spokojnie, więc mam kilku przyjaciół, ale wierzę, że im się nic nie dzieje złego.
W jaki sposób wy, artyści, możecie na przykład wspierać ludzi właśnie w takich sytuacjach?
No, są różne akcje, no wiadomo, bardzo często celowe, zbiórki.
Zbiórki.
Jeśli taka będzie, to oczywiście się z przyjemnością do takiej akcji włączę. Tylko tak jak mówię, no nie zajmowaliśmy sobie głowy tym przez ostatnie dni, bo po prostu całe dni spędzaliśmy na salach treningowych, więc
To też sytuacja się zmieniała z godziny na godzinę, z dnia na dzień, tak?
tak.
To nie jest jakby taka sytuacja, która nagle zaistniała powiedzmy tydzień temu i czy też 2 tygodnie temu i to jakby narastało, tylko po prostu ta sytuacja dość szybko się zmienia, więc też rozmawiając z tobą w zasadzie dostajemy informację, co się wydarza, że jest dramat, także na pewno możemy wspierać w zbiórkach, w akcjach.
Tak. Tak.
Myślę, że też jeżeli ludzie będą chcieli gdzieś odłączyć swoje myśli i znaleźć, no to też oglądając nasze występy też, naszych kolegów z parkietu, też gdzieś mogą mieć jakąś pewną odskocznię i ujście tych negatywnych emocji.